Adrenalina, partnerstwo wśród wszystkich załóg, przede wszystkim niesamowita atmosfera i oprawa związana z całą imprezą. To jest to, co trzyma ludzi i zachęca ludzi do tego, żeby w tym startować.
Wiesz co, duża adrenalina. Ja lubię prędkości, także dlatego to mi się podoba.
Od urodzenia już mamy rajdy w rodzinie, więc...
Kurczę, no kochamy ten sport. Ja to wiecznie powtarzam, że rajdy, rajdy, rajdy to są emocje, adrenalina, wrażenia. Coś pięknego, piękny sport.
Lokalizacja fenomenalna, jeśli chodzi o samą bazę serwisową. Bardzo dobra organizacja, to, że wszystkie badania kontrolne można odbyć do południa, jest czas na zapoznanie z trasą, na wypełnienie dokumentów. Prolog, bardzo widowiskowy prolog ulicami miasta. No i klasyk, Jodłownik, odcinek Jodłownik z rajdowych samochodowych Mistrzostw Polski, zawsze budzący wielkie emocje, dający wiele, wiele atrakcyjnych ujęć dla fotografów, dla kamer, ale przede wszystkim dla kibiców na słynnych mostkach. No i odcinek Różana, niby dosyć prosty odcinek względem samego ukształtowania, natomiast technicznie bardzo trzeba się trzymać w ryzach.
Fajnie, fajna. Lokalizacja jest super, jak co roku, także naprawdę mega fajne odcinki. Z roku na rok jest coraz lepiej, także zobaczymy, jak to będzie, jak nam dopisze pogoda.
Ja dzisiaj się stresuję i jutro też.
A ja jestem podekscytowany, bo oczywiście mój pierwszy rajd, więc są emocje.
I adrenalina duża. Ja chyba mam większą jak on. Dolny Śląsk, Bielawa, Dzierżoniów. Rodzinne strony.
No.
I jak tylko mamy okazję, to odwiedzamy te nasze tereny. Także i fajnie, że jest tyle imprez rajdowych u nas tutaj na Dolnym Śląsku. No i ciekawie będzie oczywiście w Dzierżoniowie na prologu, bo jest bardzo ślisko.
Morality Is my crutch. We feel with our eyes, but we don't touch. With you, I am.
Ale czad, ja pierdzielę!
Suddenly, the rain is cloudy, is lost.
Jesteście najlepszą publicznością, jaką tylko można sobie wymarzyć w Dzierżoniowie. Dziękuję bardzo, kłaniam się nisko. Paweł Łazik i Szymon Mazur!
Prolog bardzo fajny, podobał nam się. Fajnie, że zostało zrobione tak, że jest bez pomiaru czasu. Była fajna zabawa, bez spiny. Wydaje mi się, że kibicom się podobało. Ogólnie chwileczkę tam jeszcze oglądaliśmy na ostatnim przejeździe. Bajera. Dzisiaj odcinki Jodłownik, klasyka gatunku. No podobno na górze tam trochę ślisko jest, więc no, delikatnie chyba tam delikatnie odpuścimy. Różana powinna być sucha. No, nigdy nie jechana na zapoznaniu, wiadoma sprawa. Zobaczymy po pierwszej pętli, jakie będą odczucia.
No wrażenia po prologu fajne, dużo ludzi, fajnie przygotowane, trochę krótko, nie te opony, tylko tyle, żeby przejechać. A bardzo mocny samochód, wręcz można powiedzieć, że nie nadający się na takie niedogrzane, zimne warunki. No dzisiaj coś spróbujemy pojechać, no. Jedziemy treningowo, żeśmy tarmaka dużo nie pojechali. No nie jechałem nigdy tym autem z taką mocą na mokrym. Ubierzemy jakieś oponki miękkie i coś będziemy próbować jechać. Jakby było sucho, to byłoby fajnie, a jak jest mokro, to jest troszkę gorzej.
Prolog był bardzo ciekawy, jechaliśmy go praktycznie pierwszy raz od dłuższego czasu. Nastawiamy się na razie na poprawę naszych czasów, wyników i po prostu przyzwyczajenie się ponownie do auta, żeby odzyskać dawne umiejętności z poprzednich lat. A dzisiejszy dzień nastawiamy się na dobrą zabawę, no i przede wszystkim dojechanie do mety. Poziom dzisiejszych tras. Jodłownik jest bardzo ciekawy dla kibiców, oczywiście dla nas też, lubimy tego typu trasy. Różana jest bardzo szybka, będziemy tam uważać, bo mówię, jeszcze dobrze nie czuję się w aucie i chcę ukończyć rajd i przyjechać normalnie do domu.
Dlaczego bawimy się w organizacji rajdów? Dlaczego w ogóle się bawimy w rajdy? I dlaczego używam słowa bawimy? Bo to dla mnie jest zabawa, dla mnie to jest spełnienie marzeń, gdzieś odskocznia od życia codziennego, spotkanie się z niesamowitymi ludźmi, z takimi ludźmi, którzy mają tą samą pasję co ja, którzy gdzieś nadajemy na tych samych falach, to samo mamy wspólnego ze sobą, mamy takie same zajawki. Gdy już siadamy za kółko, gdy cokolwiek coś robimy, to jest nasz dusza sportowca, ale tylko na odcinkach. Pomiędzy zawsze jesteśmy kumplami, zawsze staramy się, ja się staram zawsze, żeby gdzieś rozładowywać jakieś złe emocje, które gdzieś tam nastręczają. Nie jest to sport tani, bo powiedzmy sobie szczerze, że koszty są duże takiej zabawy, chociaż można w różnym stopniu te koszty rozłożyć. Jedni ścigają się autem za 200 tysięcy, drudzy mają samochód za 7. To nie jest ważne. Ważna jest ta iskra w serduchu gdzieś tam, która nam wszystkim się pali i benzyna we krwi. I tyle.